Dobry wieczór. Jak przypadło na miszmasz, to rozpoczynamy nowy temat. Zostawiamy tamte śląskie klimaty i przez chyba dwa odcinki postaramy się opowiedzieć o czymś takim wartościowym, według mnie oczywiście, co ma sens. Bo tematem jest przyjaźń. Więc wiemy, że jest marzec 2020 roku. Wieczór. Godzina 16:30.
18.
16. Podpowiada mi tu kolega, który się lepiej zna na zegarze, że jest 18:30 i to jest prawdą. Więc zadaniem duchowym człowieka jest przywłaszczenie sobie świata. Czyli porzuca siebie samego wczorajszego, co już minęło, pragnie żyć dziś i poszukiwać tego, co będzie jutro. Czyli to, co już jest poza nim, nic i nikt już nie zmieni. Dlatego poszukuje ciągle rzeczy nowych. A dzięki doświadczeniu dziesiątków pokoleń, które żyły przed nami i które już minęły, te pokolenia stworzyły podstawę, podwaliny, na których my opieramy się. My się tak jakby wspinamy, prawda, po tych nowych wzorcach, to tak jak Jakub, który się tam mocował, znaczy, ja mówię, z siłami i widział taką drabinę do nieba. Więc człowiek ma coś do tego, że po prostu my też chcemy coraz to więcej wiedzieć o siebie.
O sobie.
Czyli nasza samowiedza chcemy podnieść na wyższy poziom. Co stare, to nazywamy tradycją. A co to jest tradycja? No nie będziemy tego rozwijać, bo to nie ten temat. Ale dzisiaj, wiecie, nikt już nie chce mieszkać tak, jak mieszkali ludzie 100 lat temu. Dziś nikt już nie chce podróżować tak, jak podróżowali 100 lat temu. Gdy nie było pary, to znaczy nie było pociągów, gdy nie było elektryczności, no gdy nie było internetu, telewizji, radia, ludzie wtedy inaczej pracowali, inaczej mieszkali, inaczej myśleli. No zresztą, popatrzmy, inaczej buduje się drogi, inaczej buduje się miasta, inaczej ludzie podróżują. Człowiek zawsze przekraczał warunki, jakie zastał. Czyli zmienia się treść zastanego życia. Każdy człowiek poszukuje własnego miejsca. I dlatego ja mówię, pewien poeta to powiedział, trzeba z nowymi naprzód iść, nie w stare stroić głowę. Prawda? Ale te właściwości natury ludzkiej, takie te nowe bodźce, których Bóg właśnie zaszczepił, są źródłem nieustających konfliktów, bo zderzają się różne style życia. Demaskuje się mity. Dzisiaj już nie ma takiego wyzysku, jak był jeszcze nie tak dawno. Dzisiaj już nie ma niewolników. I znowu nie będziemy rozwijać tego tematu, bo byśmy nie skończyli. Wykształcono zastępy nowych, mądrych ludzi. Bo na przykład Kopernik to odebrał Ziemi centrum wszechświata. A tak dawniej sądzono. I nawet tych, którzy się z tym nie zgadzali, no to pociągano do odpowiedzialności. Warto zaglądnąć do świętej inkwizycji. A Benjamin Franklin, wiecie co zrobił? On odebrał bogom moc piorunów. No bo zbudował piorunochron. No i dzisiaj to nie jest już kara boska.
Tak i zapisy Starego Testamentu, kiedy my tak wertujemy tą świętą księgę, one były wychowawcą, one były ważne i one wychowywały wiele pokoleń. Ale i one straciły swoją moc, swoją aktualność. Pojawiło się chrześcijaństwo. W pierwszym wieku zastąpiło tradycyjne myślenie, mało postępowanie, budowało nową rzeczywistość, wykształciło w ogóle nowe potrzeby. Dla wielu było to nie do zaakceptowania. Ciągle nawracali do swoich pogańskich czy judejskich wartości. I tak mówili, ja pierwej to było, prawda, za naszych ojców, to było... Nie. A przypowieści Salomonowe mówią tak. Nie pytaj, dlaczego dzisiejsze czasy są inne niż były wczoraj, bo by się głupio pytał. Są już nowe i już. Świat jest pełen wewnętrznych sprzeczności i jest dość złożony. Ale wiecie co? Póki co innego świata nie ma.
Nie ma.
Bo nawet dzień dzisiejszy jest niepodobny do dnia wczorajszego. Miliony ludzi modli się. Przyjdź królestwo Twoje i bądź wola Twoja. Ale różni ludzie różnie rozumieją, czym to ma być to królestwo, bo jest tyle interpretacji, ile denominacji. Ale znowu nie będziemy się tym zajmowali innym razem. Jednak jeżeli nasza cywilizacja rozwija się w niewiarygodnym tempie, bo przecież za mojego pokolenia to jest rozbicie i użytkowanie atomu.
Nie mówiąc o całej cyberprzestrzeni. Za mojego pokolenia dziesiątki narodów uzyskało swoją niezależność i emancypację. Kolonialne imperium rozpadło się i na gruzach tego imperium powstały wiele, wiele narodów ziemi. A co powiedzieć o przestrzeni kosmicznej? To jest to, co mówiłem, że człowiek dąży, bo taka jest jego potrzeba. Ale to tylko niektóre. Historia oczywiście człowieka jest naznaczona pasmem nieprzeliczonych konfliktów, ograniczeń, zależności. Jestem ja świadkiem niesamowitych osiągnięć, ale i świadomy największych zbrodni w dziejach świata. To za mojego czasu życia powstało pojęcie zbrodnie przeciw ludzkości, przeciw człowieczeństwu. Ale od tego czasu jeszcze są rewolucje, powstania, bunty. A one wszystkie mają na celu poszukiwanie wolności. Ale pytanie, czy tą wolność dobrze zagospodarujemy? Czy ta solidarność jest wszechogarniająca i jest ona widoczna? Nasza era, albo inaczej nazwijmy ją epoką, jest szczególna, bo nigdy w historii świata nie było tak potężnego, skutecznego działania zorganizowanej społeczności ludzkiej. Mało, tworzenie cywilizacji na wszystkich kontynentach. Potęgę swoją zaznaczają prawie we wszystkich dziedzinach i przeobrażają świat. Ale z drugiej strony nigdy w dziejach świata nie było takiego zagrożenia ludzkiego, że wręcz jest możliwe zniszczenie życia człowieka na ziemi.
I tu mamy pewną dwoistość sukcesu i klęski, wielkości, ważności, małości i nienawiści. I ona właśnie nam każe się zastanowić, czy świat współczesny idzie właściwą drogą. Właśnie na tej kanwie, na tym podłożu chcę omówić temat, który zawsze jest aktualny, ważny, jest niezmienny. I wiecie, co nim jest? Ten krótki wstęp to jest taki wstęp do tematu przyjaźni. Bo przecież dysponujemy pewną miarą wolności. Posiadamy pewien zasób wiedzy nabytej i umiejętności. Historia i doświadczenia uczy, ale pytanie, czy wszystkich uczy? Powstaje pytanie, prawda? Jest alternatywa. Kolega, który penetruje tam pismo, to wie, że Bóg powiedział: przedkładam przed wami życie i śmierć, błogosławieństwo i przekleństwo. Obierz! Więc pytanie brzmi, co z tym zrobimy? Jesteśmy podobni do kapitana, który prowadzi okręt, ale nie tylko w pogodzie, nie tylko w sytuacjach, znaczy przyjemnych, ale wtedy, kiedy są sztormy, burze. Więc czy ludzkość będzie umiała właściwie sterować tym okrętem? Przecież życie może być sensowne, bogate, nie tylko w dobra te materialne, ale i w dobra, znaczy ja mówię psychiczne, to znaczy rozumowe, ale i w dobra duchowe, to znaczy i czy to będzie sztuka, czy to będzie religia, czy to będą jakieś inne wielkości. Życie nasze może być piękniejsze i szczęśliwsze, może być zdrowsze, wręcz może być, że żyjemy, jak się to mówi, po ludzku. Czyli one może być pożyteczniejsze, prawda? My możemy stanowić dary dla ludzi, bo znowu tutaj ktoś powie, że w tym, znaczy w Piśmie Świętym jest powiedziane, że jeżeli są różne, jeden duch, ale różne dary. I te dary to są dary w ludziach. Ale wiecie, wtedy to jest, gdy ceni się człowieka, gdy ceni się głowę, a nie tylko plecy. Gdzie można się cieszyć urokiem życia.
Urokiem życia, wartościami, które ono dostarcza. Gdzie bliźni jest bratem, a nie wrogiem. Ale może być życie puste, bezsensowne, egoistyczne. Oczywiście wtedy nieszczęśliwe i szare, nudne, jałowe, bezcelowe. I to się nazywa takie życie wegetatywne. Życie oderwane od ludzkiej, ogólnoludzkiej wspólnoty, pełne intryg, braku odpowiedzialności, obrzydliwości, perwersji, szyderstwa, wulgaryzmów, barbarzyństwa i bezbożnictwa. Tragizm takiego ludzkiego życia uwiecznili w swych utworach literackich już od starożytności, że przypomnę tylko Sofoklesa i jego Antygonę, czy takiego Anglika, którego nazywamy Szekspirem, kiedy o zazdrości czytamy w Otelu, a o morderstwie w Hamlecie, a o królobójstwie w Macbecie. No nie będziemy tego wszystkiego wyliczać, bo i współcześni twórcy, pisarze, artyści pokazują bezmiar ludzkiej głupoty, demaskujący ludzką ograniczoność. Jak wtedy wychowywać ludzi w tak trudnych warunkach? Więc motto tego, bo teraz dopiero przystępujemy do istotnej sprawy, to jest cogito ergo sum. Czyli jeżeli żyjemy, czyli jeżeli ty jesteś i ty jesteś, to warto żyć. Czyli warto istnieć, dowiadywać się i poznawać rzeczywistość. Dzięki myśleniu poszukujący człowiek może odróżnić świat rzeczywisty, prawdziwy od świata złudzeń i iluzji, a tym samym przejść od dziecięcego świata bajek do realnego życia, jakim jest dorosłość. Z fragmentów wiedzy i sporządzonych opinii, postaw, światopoglądów możemy dokonywać w miarę prawidłową, krytyczną analizę. Ale aby zrozumieć cuda, które nas otaczają, aby zrozumieć cudze poglądy, z którymi się z ludźmi spotykamy, musimy mieć najpierw własny pogląd, utrwalony pogląd. Odwołuję się tutaj do Rzymian z 15 rozdziału i 4 wierszu, gdzie pisze tak. Albowiem wszystko, co niegdyś napisano, napisano dla naszego pouczenia, abyśmy przez naszą wytrwałość i przez pociechę z pism mieli nadzieję. Aby w przybliżeniu odczytać przyszłość, mieć o niej jakieś wyobrażenie, nie można być na dziś ignorantem, nie rozumiejącym świata dzisiejszego. Potrzebna jest zaangażowanie wyobraźni, pogląd na to, co jest nie tylko tu, ale co jest też wokół mnie. Potrzebna jest wyobraźnia, aby dowiedzieć się nie tylko co jest, ale dowiedzieć się jeszcze tego, czego jeszcze nie ma. Bo jeżeli pijany kierowca tutaj po moim osiedlu zasiada za kierownicę, to wtedy mówimy, że jemu brak wyobraźni. Ale jeszcze nic złego się nie stało. Ale naszymi oczami wyobraźni widzimy, że to musi się stać. Jeżeli ktoś rozpoczyna eksperymenty z narkotykami, postawię znak zapytania. Pamiętaj, największą karą dla człowieka jest głupota. Brak wyobraźni, I dlatego, aby sensownie przeżyć, my musimy nauczyć się odczytywać rzeczywistość, jaka nas dziś otacza. Musimy poznać fakty, które należy zestawić i je widzieć i zrozumieć. Czyli zrozumieć tendencje, nie tylko co jest, ale to, co jest, to znaczy tendencje, z jakimi mamy do czynienia. Bo pamiętajmy, tylko człowiek zdolny jest do refleksji. Człowiek zdefiniował, uporządkował w pewne systemy wszystko prawie, co się znajduje na świecie. Ze szkolnej ławki przypominasz sobie tablicę Mendelejewa. On uporządkował w pewien system, prawda? I tych pierwiastków jeszcze nie było, a on już znalazł tam dla nich miejsce. Bo wszystko na tym świecie jest uporządkowane. Bo ten, który jest projektantem tego, to tak jak kiedyś rozmawiałem z moimi szefami i tak jest to powiedziane, że każdy budynek, to znaczy jakiś pałac, czy jakiś, nawet zwykła chałupa ma swego budowniczego. Nie ma niczego, co na świecie, co zostało zbudowane, który by nie miał autora. Ale tam w Biblii pisze, ale ten, który zbudował wszystko, no to jest Bóg. Oczywiście my możemy wierzyć lub nie, taką mamy wolność. Większość praw natury człowiek dostatecznie rozumie. Na przykład z takiego wysokiego budynku to woli zjechać windą albo zejść schodami, niż przejść przez balkon. Przecież byłby wcześniej. No ale chyba każdy wie, że to by się raczej na niewiele zdało. Prawda? Więc, że musi uwzględnić prawa fizyczne, no to każdy wie. Jezus mówił, umiecie, kiedy tam się niebo rumieni, kiedy wiatr jest z zachodu, czy wschodu, czy z południa, czy z północa, to mówicie, jaka będzie pogoda. Czyli umiecie to rozpoznać. Ale nie umiecie rozpoznać, no zaglądnij i przeczytaj to, co tam Jezus dalej mówił.
Więc uczucie przyjaźni wyróżnia cię wśród wszystkich stworzeń, które żyją na ziemi. Dlaczego? Dlatego, że ty jesteś niepowtarzalny. Nie ma drugiego takiego jak ty. Choćbyś przeszedł wszystkie bory i poczyte knieje, nie znajdziesz. Umiejętność wczuwania się we wewnętrzne życie drugiej osoby, bo jesteś przecież z nimi związany, jest jakby mostem, po którym my idziemy, prawda? I się spotykamy. To jest jakieś porozumienie, to jest jakieś współdziałanie. Człowiek przestaje być wtedy samotny, nadaje życiu sens, jest otwarty na tą wspólnotę.
Tak jak my teraz.
Dlaczego? Że drugiemu człowiekowi potrzebny jest drugi człowiek. Już żeśmy kiedyś tam powiedzieli, że Pan Bóg rzekł, źle jest człowiekowi samemu. Prawda?
Jeszcze jak?
Ale traktowany jako bliźni, a nie jako człowiek, jako środek, jako obiekt interesu. Oczywiście, czy zapewnienia przyjemności. Wiecie, o przyjaźni zapisano już wiele tysięcy stron. I to już nawet na tabliczkach glinianych, wykutych w kamieniu, w hieroglifach, na papirusie, na pergaminie i różnych kodeksach. Czyli od czasu, gdy zastosowano pismo do utrwalania tego wszystkiego. I teraz ważne zdanie. Od tysięcy lat mamy taką samą naturę. No, ktoś powie, no to jest niemożliwe. Przecież żyjemy w innych warunkach, w innych cywilizacjach, w innym czasie. I co ty smolisz, synek, prawda? Nie, bo biorąc do ręki dzieła sprzed tysięcy lat, ze zrozumieniem możemy odczytać to, co ci starożytni mędrcy napisali. I możemy czytać dzieła chińskie, dzieła hinduskie, dzieła greckie, dzieła hebrajskie. I że przytoczę tutaj tekst z Hebrajczyków, znaczy z Przypowieści 17:17.
Przypatrzmy się właśnie tym słowom, bo tam jest mowa o przyjaźni.
Przyjaciel kocha w każdym czasie, rodzi się bratem w niedoli.
Przyjaźń to wyjątkowa życzliwość, to jest praktyczność czynna, wierna, trwała, aż do końca niezachwiana. To jest niezłomna. To jest głębokie zaufanie. Człowiek jest wtedy dla innego człowieka największą wartością. Wczuwanie się z wzajemnością to jest, jak się to mówi, że to jest duch jeden w dwóch ciałach. Ale tak jak są różne, ja mówię, rodzaje miłości, o którym będziemy już mówili następnym razem, bo się już tutaj ten kres naszego czasu zbliża, więc jest taka miłość fileo, przyjacielska, storge, matczyna, czyli rodzicielska, eros, no wiemy, fizyczna, i agape, miłość do zasad, do nauki, do ojczyzny, prawda, i tak dalej. Tak samo i w przyjaźni jest. Ale to już następnym razem. Dziękuję za uwagę.